Rozpatrzymy chiralność osiową w bifenylach. W tym celu skonstruujemy bifenyl. O, bardzo ładnie. Następnie dodamy wiązania w położeniach 2, 2', 6, 6' i dodamy takie atomy, które są objętościowe, na przykład tu brom, brom i jeszcze chlor, tu chlor i tu chlor. Możemy zoptymalizować geometrię tej struktury już na poziomie ChemSketcha. Proszę bardzo. Okazuje się, że pierścienie względem siebie są skręcone, prawda? Wiemy, że odpowiednie kąty torsyjne można by wyznaczyć. Są skręcone i to wywołuje pojawienie się chiralności, dlatego że one nie mogą się obracać względem siebie, dlatego że te atomy tutaj są zbyt objętościowe. A żeby to pokazać, przejdziemy do 3D Viewera. Proszę bardzo. Otóż mamy tę cząsteczkę. Jeśli pokażemy to dla sfer atomowych, to proszę zwrócić uwagę, że zarówno brom, jak i chlor są tak objętościowe, że niemal wchodzą na siebie, zatem te pierścienie nie mogą się swobodnie obracać względem osi. Powrócę do tego wyświetlania i teraz określimy chiralność. Najpierw usunę atomy wodoru, żeby nam nie przeszkadzały i zastosujemy reguły Cahna-Ingolda-Preloga, ale dla chiralności, czy dla określenia konfiguracji absolutnej w wypadku chiralności osiowej. Więc najpierw bierzemy podstawniki bliżej nas, starszy jest brom, potem chlor i dalej nas, tam starszy jest brom, no i oczywiście chlor. Zatem chiralność jest następująca. Najpierw brom, potem chlor po naszej stronie i z tyłu brom. Zatem jest to enantiomer, czy raczej stereoizomer S, dokładniej AS. Aby uzyskać stereoizomer R, wystarczy odbić cząsteczkę w lustrze. Proszę bardzo. No i mamy sytuację następującą, że tu mamy brom, chlor i z tyłu znowu brom. Rzeczywiście kręcimy w prawą stronę, więc mamy do czynienia ze stereoizomerem AR. No jeśli zrobię to z drugiej strony, to to nic nie zmienia, bo z drugiej strony mamy to samo, a więc brom, chlor i znowu brom, czyli również izomer AR. Tak określa się chiralność osiową w bifenylach.